Witam serdecznie na kanale PodziemnaTV poświęconym podstawom gospodarki i funkcjonowania państwa. Proszę Państwa, trwa kampania wyborcza, więc będę wracał w tej kampanii do samych podstaw, które są w przestrzeni publicznej niestety zakłamane, albo przeinaczane, albo po prostu odwrócone, odwracane kota ogonem i stoją na głowie. Podstawową sprawą, proszę Państwa, którą poruszałem w ostatnim odcinku, jest taka, że wydatki, tak zwane wydatki państwa, to są podatki. Wydatki równają się podatkom. Każdy, każda złotówka z tak zwanych wydatków państwa wydana przez władzę, to jest złotówka pochodząca z kieszeni podatników. To jest złotówka, którą każdy wydatek państwa sfinansują prędzej czy później, w taki czy inny sposób, zawsze podatnicy, czyli my, zwykli ludzie. I chodzi o to, że podstawową sprawą dla nas, priorytetem dzisiaj powinno być to, żeby obniżyć i uprościć podatki, a żeby to można było zrobić, trzeba ograniczyć tak zwane wydatki państwa, czy też tak zwane wydatki publiczne, które obecnie są na poziomie rzędu powyżej siedmiuset miliardów złotych rocznie. I bardzo Państwu dziękuję za komentarze konstruktywne pod poprzednim nagraniem. Jeden z takich komentarzy, proszę Państwa, jest, dzisiaj chciałbym się nim zająć, odpowiedzieć na, na ten komentarz, było takie pytanie. Zgadzam się z Panem co do wydatków państwa, że te pieniądze nie biorą się z powietrza, oczywiście, ale co jeśli państwo ma złoża, na przykład gazu, i nim handluje i zbiera oczywiście z tego tytułu pieniądze? Proszę Państwa, to pytanie dotyczy oczywiście klasycznej sytuacji w przypadku, kiedy e, <laughs> mowa jest o, o finansowaniu wydatka, wydatków państwa z innych wpływów niż podatkowe. To jest bardzo chyba modne i popularne. Pewnie Państwo o tym słyszeliście. Proszę Państwa, e, nic bardziej mylnego. To niczego, to nie zmienia podstaw. Oczywiście można finansować tak zwane wydatki państwa z tak zwanych innych źródeł niż podatkowe. Kreatywni księgowi i kreatywni ministrowie finansów są tutaj od tego specjalistami, ale to nie zmienia oczywiście podstaw praw natury, ani, ani żadnych innych podstaw matematyki, tym bardziej gospodarki. To nie zmienia faktu, że każdy wydatek pochodzi z kieszeni podatników. Każdy wydatek sfinansować muszą, powtarzam, prędzej czy później w taki czy inny sposób, ale podatnicy, my, obywatele, dane społeczeństwo. Żeby to Państwu, że tak powiem, przedstawić czytelnie na liczbach czy też na grafice, proszę rozważyć dwie sytuacje. No oczywiście taką, kiedy mamy, kiedy wydatki są wyższe i taką, gdzie wydatki są niższe. Nawet w przypadku, kiedy załóżmy państwo finansowałoby, tak zwane państwo finansowałoby swoje wydatki z na przykład złóż naturalnych, którymi dysponuje, na przykład ropą czy gazem. Załóżmy, że państwo sprzedaje ropę państwową i z tego tytułu ma sto miliardów wpływu i z tego finansuje część wydatków publicznych, ale wydatki publiczne są na poziomie na przykład trzystu miliardów złotych powiedzmy, no to oczywiście brakuje dwustu miliardów, które trzeba ściągnąć w podatkach i wpływy z podatków będą musiały pokryć te dwieście miliardów złotych. I w przypadku, gdybyśmy obniżyli wydatki państwa do na przykład dwustu pięćdziesięciu miliardów złotych, czy do dwustu miliardów złotych, no to wtedy oczywiście nadal mamy wpływy ze sprzedaży ropy rzędu stu miliardów złotych, tak? Pokrywamy część wydatków, ale do, do pokrycia zostaje już tylko sto miliardów złotych, tak? Potrzeby, trzeba ściągnąć w podatkach sto miliardów złotych, a więc dwa razy mniej niż w przypadku tych większych wydatków z poprzedniej sytuacji, kiedy wydatki były wyższe, a więc podatki można obniżyć o połowę, czyli te pieniądze zostaną w rękach obywateli, w kieszeniach obywateli, w kieszeniach podatników. I do tego się, proszę Państwa, wszystko sprowadza. Każdy wydatek państwa, cała struktura wydatków do tego prostego zabiegu się sprowadza, że zawsze niższe wydatki mogą się przełożyć, też powinny się przełożyć na to, że ludzie mają w kieszeniach więcej pieniędzy, bo to jest bardzo proste. Albo ludzie mają pieniądze w kieszeniach i sami je wydają, albo my mamy pieniądze w kieszeni zarobione i sami je wydajemy, albo część z tych pieniędzy, większą czy mniejszą, zabiera nam państwo i wydają je za nas politycy. To się tylko do tego sprowadza. I dokładnie tak samo jest z wszystkimi innymi źródłami finansowania, tak zwanymi pozapodatkowymi. To jest tylko, proszę Państwa, <laughs> no, sztuczka księgowa tak naprawdę, w tym sensie, że to nie zmienia faktu, że wszystkie wydatki, każdy wydatek jest finansowany z kieszeni podatników w taki czy inny sposób, powtarzam, prędzej czy później. Niezależnie od tego, czy wydatki finansujemy z deficytu, czyli z zapożyczania się z obligacji skarbowych, czy poprzez na przykład właśnie wyprzedaż majątku narodowego, czy poprzez, czy poprzez przychody tak zwanego państwa z tytułu na przykład sprzedaży gazu, ropy, czy jakichkolwiek innych skarbów, które tam kryje ziemia danego kraju, czy w jakikolwiek jeszcze inny cudowny, magiczny sposób księgowi czy ministrowie finansów by nie wymyślili, to i tak prawdą jest rzecz bardzo podstawowa, oczywista, że wszystkie wydatki obciążają podatników, nas, społeczeństwo, dlatego że jeżeli się je obniży, to można nam te pieniądze w kieszeniach zostawić. Nawet w skrajnym przypadku, proszę Państwa, kiedy załóżmy idealną sytuację, idealną w cudzysłowie oczywiście, czyli że wydatki państwa są rzędu na przykład trzystu miliardów złotych i mamy tyle ropy pod ziemią, czy też tyle węgla, czy tyle gazu, że ze sprzedaży gazu też mamy wpływy, państwo ma wpływy rzędu trzystu miliardów złotych, proszę Państwa. No to co to oznacza? Czyje są y, y, złoża gazu, czy te pieniądze uzyskane za złoża gazu? Jeżeli to są pieniądze państwa, czy pieniądze publiczne, to jest to y, dobro nasze wspólne, wszystkich obywateli, tak? Pieniądze państwowe to nie są prywatne państwowe premiera, tego, kto dzisiaj pełni rolę premiera przecież, tak? To jest dobro wspólne. W związku z tym, jeżeli załóżmy ze sprzedaży gazu, ropy czy węgla, państwo tak jak Polska miałoby wpływy rzędu trzystu miliardów złotych rocznie i wydatki rzędu trzystu miliardów złotych rocznie, no to również w przypadku ograniczenia wydatków, jeżeli obniżymy wydatki państwa o sto miliardów złotych, nie będzie te, nie będą te pieniądze marnotrawione, to będzie można te, te, te sto miliardów złotych oddać po prostu obywatelom, prawowitym właścicielom, tak? Jest to, są to pieniądze tak zwane publiczne, są to, jest to, <laughs> ropa jest załóżmy w danym kraju uważana za dobro wspólne, no to jest przecież nic innego jak dobro nas wszystkich.
I albo właśnie zyski z tego dobra są u nas w kieszeniach, albo służą na pokrycie wydatków. I do, to się do tego znowu sprowadza. Czyli alternatywa, różnica między dwoma sytuacjami, kiedy wydatki państwa są wyższe, a niższe, jest taka, że albo z wpływów hipotetycznych trzystu miliardów złotych ze sprzedaży ropy czy gazu pokrywamy wydatki rzędu trzystu miliardów złotych, albo z wpływów rzędu trzystu miliardów złotych pokrywamy wydatki rzędu stu miliardów, dwistu miliardów złotych, bo są niższe, a sto miliardów złotych po prostu fizycznie można przekazać obywatelom w postaci dywidendy, czy jakkolwiek byśmy to nie nazwali, bo to tylko jest oczywiście znowu kwestia słownictwa, tak? Po prostu te pieniądze zostają w kieszeniach nas, obywateli, podatników. Podstawy, proszę Państwa, mają to do siebie, <laughs> że są niezmienne bez względu na zaklinanie rzeczywistości, bez względu na sztuczki P R-owe, księgowe, marketingowe czy jeszcze inne. Nie da się życia oszukać. Wszystkie wydatki są finansowane z kieszeni podatników, powtarzam, w taki czy inny sposób, prędzej czy później. Żadne sztuczki, nazywanie czegoś wpływami budżetowymi pozapodatkowymi nie zmienia tego prostego faktu. Mniejsze wydatki państwa, czy też tak zwane wydatki publiczne, oznaczają, że obywatele, my wszyscy mamy w kieszeniach więcej pieniędzy do dyspozycji, a większe tak zwane wydatki państwa oznaczają, że my mamy mniej pieniędzy, bo właśnie odbierają nam je i wydają je za nas politycy, władza, czy, czy jakkolwiek to nazwiemy. Podkreślam to tak mocno dlatego, że trwa kampania wyborcza i będziecie Państwo słyszeć z mediów i od polityków różne bzdury i bajeczki o cudownych źródłach finansowania, kolejnych nowych wydatków państwa i tak dalej. A ja Państwu powtarzam, będę jak mantrę, bo to jest bardzo podstawowa rzecz. Im wyższe wydatki, tym biedniejsi obywatele, bo te pieniądze, bo wydatki są finansowane z ich kieszeni, z naszych kieszeni, niezależnie od tego, jakie sobie rząd czy politycy znajdą źródła finansowania. Bo zawsze prawdą jest to, że jak się obniży wydatki, to te pieniądze można po prostu oddać obywatelom i więcej pieniędzy będą mieli obywatele, czyli my wszyscy. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Dzisiaj postaram się pójść też, yy, spełnić Państwa krytyczne, regularnie powtarzające się komentarze, że te odcinki moje są za długie, przegadane, ja powtarzam wiele rzeczy. Proszę Państwa, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale proszę mi wierzyć, jeżeli ja mówię o rzeczach oczywistych, które można powiedzieć jednym zdaniem i wszyscy normalni ludzie o nich wiedzą, a mimo to w mediach i wśród polityków królują bzdury powtarzane powielokroć, właśnie na przykład o tym, że jak się sfinansuje wydatek państwa z innego źródła, to to nie obciąża podatników, co jest bzdurą. Wszystkie wydatki obciążają podatników, bo pochodzą z ich kieszeni. Gdyby nie ten wydatek, to obywatele, podatnicy w kieszeniach mieliby więcej pieniędzy. Taka jest prawda, proszę Państwa, i proszę mi się nie dziwić, że to powtarzam wielokrotnie. Wiem, że większości z nas nie trzeba tego tłumaczyć, ale właśnie dlatego, że mimo to w telewizji kształtuje się taki obraz nas samych, że ludzie są, i Państwo to piszecie w komentarzach, tak, że piszecie Państwo bardzo często o tym, że takich ludzi normalnie myślących jest mniejszość. Nieprawda, proszę Państwa. Nas jest większość, tylko jesteśmy milczącą większością, bo nie mamy dostępu do mediów. Bo w mediach, proszę Państwa, nie pojawiają się przypadkowo osoby. Ja nie mam dostępu do mediów, dlatego tworzę własny kanał na YouTubie. To jest jedyna droga do tego, moja, moja jedyna droga jako zwykłego człowieka, żeby móc dotrzeć z przekazem do moich rodaków, do Państwa. Ale to dygresja. Chcę Państwu powiedzieć, że media Obraz nas samych, jaki znamy z mediów, jest nieprawdziwy. Nas, ludzi normalnie myślących, zdroworozsądkowych, jest większość tak naprawdę, tylko no właśnie nic o sobie nie wiemy, bo w mediach pokazywani są tacy ludzie, którzy wciskają pod krawatami, oczywiście w garniturach i tak dalej, z poważną miną, wciskają nam różne kity o tym na przykład, że istnieją pozapodatkowe y, źródła finansowania wydatków państwa. No i co z tego, że istnieją, skoro te wydatki i tak obciążają kieszeń podatników w taki czy inny sposób, jak Państwu dzisiaj to starałem się wykazać na tych prostych przykładach liczbowych. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o rozpowszechnianie nagrań z mojego kanału po sieci. Tylko dzięki Państwa aktywności docierają one do wielu tysięcy osób. Bardzo za to Państwu dziękuję i do zobaczenia wkrótce.